Siemano, siemano, witam serdecznie, Minecraft Duecik, jest ze mną Jagieł.
Dzień dobry, kurde mol.
Kurde, wol, witamy was serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie, mamy tutaj przygotowane takie miejsce. Ła, kurde, co ty robisz? W którym tutaj normalnie był beacon postawiony. Jak widzicie, mam wszystko, co jest potrzebne do beacona, ponieważ rozebraliśmy go i chcemy go zrobić jeszcze raz, tylko zrobić go lepiej, ponieważ on nie był zrobiony najlepiej, był e, nie, niepełny, no po prostu miał pewne wady, które trzeba tutaj, prawda, załatać i które trzeba zrobić, więc ja się zajmę tym, żeby tego beacona zrobić, a ty tutaj jak zajmij się tym bokiem, tak żeby to lepiej wyglądało, więc już możesz się brać do roboty, a ja w tym czasie poproszę was o zostawienie łapki w górę i zasubskrybowanie kanału, ponieważ mamy już tutaj na tym kanale, uwaga, biorę tablicę i o kurde, aż mi słuchawki spadły.
Pomidora. Dobra, dobra.
O kurde, dobra. Eee, osiemdziesiąt pięć tysięcy dwieście subskrypcji na kanale Szczypson Plus, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta subskrypcji na kanale Filip Szczypka i dwieście dwadzieścia dwa tysiące na kanale Szczypson, eee, więc subskrybujcie Szczypson Plusa i Filipa Szczypkę, ponieważ lecimy po sto koła eee, i tyle. A ja się tutaj biorę do roboty, bo fajnie.
Do roboty, do roboty.
I zapraszam was bardzo serdecznie na kanał vlogowy Filip Szczypka, zapraszam, ponieważ tam z Jagiełem kręcimy bardzo fajne vlogi. E, dobra, widzę, że tu Jagieł, że tak powiem, y, robotę się chycił od razu. Więc uwaga, ja mam najwięcej tutaj...
Do boju.
Najwięcej mam żelaza. Zacznijmy od żelaza, bo ono jest najmniej cenne, więc może na, na samym dole będzie żelazo, więc tak, uwaga. Żelazo robimy ym, tutaj, zróbmy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tutaj też, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ojejku, pomyliłem się, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, okej. Musimy zrobić dziewięć na dziewięć, bo to jest maksymalna ilość piramidy, jaka... Jak, o kurde, spadłem sobie na dół. Ja nie mogę, dobra, nie.
Piramida, piramida Cheopsa.
Pi- piramida Cheopsa, właśnie, to była jakaś piramida jakiegoś tego, faraona, nie? Chyba coś takiego to było.
Nie wiem. O kurde, braknie mi drzewa.
Nie wiem, nieważne.
Masz świerk?
Ojej, jak mam to na dole, nie przy sobie.
Popatrz się, bo tu jest, brakuje nam parę klocków.
Ale no to, no, no, no to nie mam przy sobie niestety. Ale dobra, wy, wypełnię tutaj, idź do mnie, no ja pewnie będę tam coś miał.
Lecę do ciebie do piwnicy.
Dobra, tu postawmy tak. Brakuje nam trochę, oj, żelazo nam brakuje, masę nam brakuje żelaza. Ale dobra, tym sobie damy radę.
No masz świerka, masz.
Okej, robimy tu teraz y, złoto. Leci sobie kolejna warstwa złota w tym miejscu i tu musimy to tak zamurować. Tu, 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 tu.
Wszystko.
Wszystko, czego dotknę, staje się zielone.
Zielone. Dobra, pyk, pyk. Dobra, ja cykam perłę, nie będę się cykał. Pa, pyk.
A cy... <laughs> Nie, ja cykam perłę, nie będę się cykał.
Poszła do góry.
E, dobra, złota, ej, ogólnie złota to nam niewiele brakuje, tak jak teraz patrzę. Bo złota brakuje nam y, dwa bloki tylko.
My powinniśmy, stary...
Bo ja to zamieniłem, stary, bo ja planowałem zrobić z, z, ze złota postawę, a zrobiłem z żelaza postawę. Ale to trudno, w sumie chyba lepiej nawet tak. Dobra, teraz diamenty, uwaga, diamenty idą tu.
Nie, nie, daj diamenty na samą górę może najlepiej, bo ich naj, najciężej...
Nie no, bo emeraldów nie mamy tak dużo.
Ja... Ale emeraldy najłatwiej wyekspić. Zrobimy tylko trzcinę i stary i mamy. Nie sądzisz?
Czyli, no dobra, no w sumie, no w sumie masz rację, no to dobra, no to, to w takim razie emeraldy lecą tutaj e, i diamenty polecą...
Bo można kupić... No... no chyba, że chcesz, chcesz zbierać diamentów tyle, no.
Nie, no nie chce mi się zbierać diamentów tyle, diamenty będzie ciężko faktycznie zebrać, możesz mieć, możesz mieć yy, rację w tym wszystkim. Dobra, no więc tu emeraldy, no to co, no to ja pójdę może, pójdę może wyekspić te, tych emeraldów trochę więcej, tak żeby móc to zrobić.
Dobra, pyk. Masz, masz, ale co, za, za, ej, pamiętaj, że u mnie są jeszcze villagerowie w tym, W farmach i tam można zbierać i wymieniać ziemniaki i tak dalej.
Aha, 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 no dobra, no to, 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 tam, to tam też można nieźle przydymić.
Wiesz, o czym mówię?
E, dobra, ja zobaczę tak, co, co, za co oni tam się wymieniają? Za... Mm, oni tam się chętnie wymieniają ci twoi, znaczy ci, ci na środku, za co oni tam się wymieniają? Za trzcinę, no ale trzciny to ja nie mam aż tak dużo.
Kurde, wiesz co, nie pamiętam.
Tu mam coś, ale <laughs> to jest nic. Ej, gdzie mamy trzcinę?
Tam będzie trzeba im w ogóle profesję dać.
Ej, mamy w ogóle fabrykę trzciny?
Nie, nie mamy. Jest problem z nią.
O kurde, co ty gadasz? Dlaczego my nie mamy fabryki trzciny?
No. Bo jeszcze nikt stary nie zbudował.
Ale była!
No była, nie było fabryki trzciny.
Mieliśmy, a no mieliśmy, no, no ja, mieliśmy taką przy...
Mieliśmy...
A dobra, ja mam tu trzcinę, dobra.
A.
Właśnie tak mi coś nie pasowało, stary. Właśnie coś, coś kojarzyłem, że ja mam. Przed domkiem przecież miałem, zapomniałem już o niej.
Dobra, gotowy.
Ja hoduję trzcinę, ja hoduję, no właśnie tak mi coś nie pasowało, bo ja już nieraz właśnie, no jeny, dobra, ja trzciny to ja mam. Ojeny, ja to jestem w trzcinę, to jestem zaopatrzony. <laughs>
No to elegancko. Dobra, ja tu stawiam stary.
No, mi na szczęście tutaj ciągle rośnie, ale trzeba ją zwiększyć, tą fabrykę trzciny, bo to jest fabryka pieniędzy tak naprawdę. Czyli co, da się tam u tych twoich villagerów też za ziemniaki?
Yy, tak, no powin-, ja mam, ja mam stary ziemniaków, jak wejdziesz tam niżej, no to tam będzie ich wpierony.
A, ty masz tam ziemniaki, czyli nie muszę ich zbierać.
Także... No nie, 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 tam jest bu-, buraki, ziemniaki, wszystko tam jest.
Dobra, to...
Znajdziesz co, co wola zapragnie.
Dobra, no to ja tam pójdę też, żeby z nimi po, poekspić, ale najpierw pójdę na środek załatwić, załatwić tą trzcinę już. Może nam trzcina wystarczy. Patrzcie widzowie, co tam powstaje. Tam powstaje wioska villagerów, ponieważ tutaj z tej strony jest nasza wioska, z tamtej strony powstanie wioska villagerów. No i tam na bagnach coś będzie trzeba zrobić. No tu teraz masa projektów będzie budowana, widzowie. Trzeba się chycić tutaj za robotę, bo tak nie może to wyglądać. Więc uwaga. O kurde, jak tu się zmieniło u tych villagerów.
Dokładnie tak.
A, bo już nie będziemy ich zagryzać, mówisz, ta?
No tak, ja to zmieniłem, wiesz, bo już nie potrzebujemy.
No dobrze, dobrze.
A jak już to wpuścimy, a jak już to tam wpuścimy po prostu zombiego, tak, za, z, tylko raz ich potrzeba zagryźć, więc wpuścimy tam tylko zombiego, niech on ich pozagryza, no i po prostu ich, y, że tak powiem, odmienimy, nie?
Ale przydałoby się jednak zagryzać mimo wszystko. Aha. No rozumiem, rozumiem. Ej, my nie mamy tutaj craftingu?
Mm, powi-, powinien tam być w środku.
Co jest? Zabrałeś stąd crafting.
Powinien tam być.
Nie, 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 zabrałeś, zabrałeś go stąd. Gdzieś go wyniosłeś.
No to może.
<laughs> A dobra, tu jest, widzę, gdzie jest crafting, okej. Zabierzmy sobie go do środka, bo przyda się tutaj bardziej do tych craftingów, tych villagerów. Więc uwaga, ustawiamy tu. I zaraz tak, łup, dobra. I znajdźmy może sobie na tą, na tą, na tą, na ten papier to, yy, tą pomoc. Gdzie to jest? Tu. Dobra, i lecimy na maksa. La maksa, na maksa. Na ma o, no już nam nie starczy więcej, dobra. Yy, I tak wątpię, żeby ten ziomeczek nam dał aż tyle, ile, ile byśmy chcieli. Ale zawsze jakieś tam emeraldy z tego będziemy mieli, więc bardzo fajnie. Dobra, bierzemy to. Chłop teraz tutaj robi, że tak powiem, enchanta. I teraz będzie można z nim poekspić lepiej.
Dobra.
Będzie już... Jest złoty teraz dopiero. E, to dobra. Dobra, lecimy z nim dalej, aż się skończą emeraldy mu.
Ej, stary, mocarnie to wygląda. Mocarnie to wygląda, ci powiem.
Yy, co wygląda mocarnie?
No ten teraz, yy, ten, jak to się nazywa, ten bacon. Jak go się tak obudowało, wygląda...
Aha, aha. Kurde, stary, ja, dopiero, ja mam tylko dwa bloki emeraldów wyekspiłem na, na tym papierze. Co jest?
No, mówię ci, że one są useless, te bloki.
Kurde, ale, ale no, że mało, stary.
No to mówię, useless są. Ich się nie wa-, ich nie warto.
Ja nie wierzę. No dobra, no ale nie no, ogarniemy to. Dobra, lecę teraz do tych twoich villagerów i zobaczę, co z nimi się uda zrobić z ziemniakami.
No, tam, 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 tam najwię-, najwięcej powinieneś uzyskać z tego wszystkiego.
Mówisz? No dobra, to zobaczymy, zobaczymy.
No, tak mi się wydaje.
Ja w ogóle do tych twoich villagerów to można by było jeszcze jakieś wejście zrobić z zewnątrz, żeby nie trzeba było przez ten domek przełazić.
Z zewnątrz.
No?
No możesz, ale nie wiem, czy tam znajdziesz takie coś.
No, jakiś tunel się może uda zrobić. Dobra, ale to, to nie teraz. Dobra, uwaga, zobaczmy tak, co ten tu ziomeczek... A, z tym się nie da. A, bo to nie ten. Tutaj z tym trzeba zobaczyć, co ty masz. Marchewki, to nie. Ty co masz? E, pszenica, marchewki, też to nas niespecjalnie interesuje. Dobra, zobaczmy tego ziomeczka tam. Są ziemniaki, są ziemniaki, dobra. Tylko on ma strasznie dużo tych ziemniaków, chce, ale...
Raz, dwa.
Okej. Okay.
No.
Nie, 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 nic, nic, nic.
To jest.
<laughs>
Zabiłeś kogoś?
Nie, nie. Zobaczyli, ile masz tych ziemniaków, nie? I się za głowę chwyciłem.
Dużo, co?
No, tam jest, kurde...
D- Jest ich, jest ich wpierone.
No.
Bardzo dużo.
I ja nie mogę.
E, no jest, to jest...
No, jest, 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 kurde. <laughs> Robi wrażenie, nie będę ukrywał. Dobra, lecę z tym ziomkiem.
A czaj, że ja tam nic totalnie nie muszę z nimi robić, one sobie po prostu żyją tam własnym życiem.
Egzystują same, no.
A zobacz sobie, tam jest chleb, wszystko, co chcesz. Tam, tam jest...
No widzę, widzę, tu ma jakieś te. Ale dobra, z ziemniakami jest tylko jeden ziomek niestety.
Jak? A no to musisz... O kurde.
Ale, ale ty masz tu buraki też? Masz buraki.
Tak, są na samym końcu.
Ej, dobra, to ja idę buraki zabrać, bo w takim razie yy, tutaj wyekspię ziomeczka i on później będzie miał... O kurde, ile ty tego masz, faktycznie. <laughs> Ja nie mogę.
Ej, w ogóle wiesz o tym, że, wiesz o tym, że można mieć kilka baconów? Tak przyszłościowo patrząc.
Wiem, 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 no ja myślę, że zrobimy ich więcej.
No, tylko najgorsze wyekspić te zasrane czaszki, nie? To, to jest, to jest giga problem.
No, dobra, niech ten łapie level upa. Yy, czaszki, no ale czaszki to jest kwestia czasu. To damy radę. O nie, temu się skończyły już te. Ten też już nie ma ziemniaków. Dobra, co wy tutaj macie, ziomeczki? Pszenica, marchewki. Dobra, idę zobaczyć, czy macie pszenicę. Ale już tych, już naprawdę mam dużo tych.
Pszenicy nie będzie, pszenicy nie będzie, stary.
Ej, ty jesteś przy tym, przy tym, yy, przy tym bikonie?
Tak, tak.
I po, policz mi, ile potrzeba emeraldów.
Emeraldów? O kurde, będzie bardzo dużo trzeba. E, już ci mówię. E, potrzeba tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O kurde, stary, ich dużo trzeba.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na szesnaście bloków.
szesnaście bloków, dobra, mam sześć.
Czyli szybka kalkulacja, stary.
<laughs>
szesnaście razy dziewięć yy, to jest całe sto czterdzieści cztery.
Okej, okej. <laughs>
Czyli no i tak nam w pierony brakuje, nie?
No, ale, ale spokojnie, coś tu się, coś tu się uda ugrać, myślę.
A my nie mamy więcej żelaza, stary?
Nie, ja wykorzystałem całe żelazo.
O kurde. O, to jest...
To nie ten ziomeczek, tamten miał marchewki.
Dobra, to już wiem, co budujemy na moim odcinku, stary. Na następnym, u mnie na odcinku budujemy, widzowie, farmę żelaza. Bo, bo patrz, stary, dziewięć na dziewięć to jest, stary, osiemdziesiąt jeden bloków.
O.
A osiemdziesiąt jeden bloków to razy dzie-, osiemdziesiąt jeden bloków to masz razy dziewięć, czyli to jest siedemset dwadzieścia dziewięć sztabek żelaza.
No. Dużo.
Kurde, to jest opór dużo.
Dobra.
Kurde, no.
Ja, ja stary tutaj już się tak zafiksowałem na tych, na tych wieśniakach, nie?
Dobra.
Że naprawdę poczułem bluesa, że tak to ujmę, nie?
A czekaj, czekaj, ja jeszcze coś muszę zerknąć, może. E, gdzie ja bym mógł mieć jeszcze emeraldy?
Dobra, emeraldy, kurde, dynie, nic tutaj nie... O, o dobra, nie zniszczyłem. Okej, ty ziomeczek, marchewki masz, dobra, idę, idę po marchewki w takim razie. Ej, dobra, no powiem ci, że ja tutaj, że tak powiem, yy, jak mi to idzie? Mam dziewięć, dziewięć bloków mam. No to już jest, że tak powiem...
Mało, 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 mało.
No mało, ale, ale kurde, wiesz, mogło być gorzej, nie?
No mogło, mogło być, to prawda. Dobra, ja tu zrobię tak.
Jest już, jest już naprawdę dobrze, tylko problem jest taki, że już one nie mają więcej emeraldów, nie są w stanie mi więcej dać, nie? Ale dobra, ja lecę, lecę z koksem.
Kurde, nie tak.
Biorę ile wlezie.
Dobra. Ja tutaj coś próbuję upiększyć naszą wioseczkę.
Dobra, niech się ulepszy ziomek. Okej. Kurde, najgorzej, że one, one później już mają tak, że za emeralda, bo one później muszą wyrównać to, te biznesmeny, kurde. I one później muszą wyrównać to, że, że oddały wszystkie emeraldy i teraz później same ich oferty to są emeraldy za coś.
I, za, i, blo, i blokuj... No oni blokują potem chyba, nie?
Tak, tak, no blokują i kurczę nie ma. O, tu jest jeszcze za marcheweczki, dobra, lecimy. I tu jest jeszcze za, za te, więc fajnie, tu też zrobimy sobie na tym utarg niezły. Dobra.
O kurde, mol.
Ej, dobra, chyba stary uda mi się to zrobić, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że, że będzie tutaj, że tak powiem, sukces.
Gratulacje.
Bo tu buraki jeszcze tylko, a ziomeczek tutaj jest ostatni, który ma fajne oferty.
Bardzo się cieszę. Ja tu, ja tu rzeźbiony łupek już wstawiam, stary, tu robię takie akrobacje, że ty nie zdajesz sobie sprawy.
Jakby byli pozagryzani, to nawet... O kurde, dobra, chyba jednak się mi nie uda, bo skończyło mu się szybko.
No jakby byli pozagryzani, to by jeszcze łatwiej było.
Dobra, ile potrzebujemy bloków?
Yy, szesnaście z tego co pamiętam.
Mam piętnaście.
No to jeszcze jeden, kituba.
Tylko jak tutaj ten jeden jeszcze ogarnąć? Bo ja nie wiem, na który mam tutaj biznes zrobić. Bo żaden z nich nie chce mi tutaj nic dać. Eee, za dynię chce mi dać. Tu jest ziemniaki odrzuca tą opcję. Ten, ten ziomeczek daje mi... Ten też nic nie ma ciekawego. Kurde, no one już nie mają tych emeraldów, skończyły im się. Ten, ten nie ma, ten... Ten też nie ma, no dynie chcą mi dawać. Kurde, nie no, jest lipa. Jest lipa, nie jestem w stanie już nic więcej tutaj utar- utargować na nich. Wow, ten jakie przeceny ma!
Który? Bo ja niektóre przeceni, niektóry ma przecenę ogólnie. Ten pierwszy, pierwszy z lewa powinien mieć.
No ale ten, ale ten z bomby jakiś... Nie, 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 ten, temu, temu po prostu dwie oferty wykorzystałem na fulla, bo miał dwie oferty.
A, no to on da, to on ci da potem zniżkę, to on ci da zniżkę.
I, i, i zniżkę zrobił mi i za pięć dyń mam emeralda, ale ja nie mam dyni w ogóle, więc to bez sensu w ogóle. <gasps> Pszenica. Dobra, a nie mam tyle pszenicy. Mhm. Yy, no niestety, tutaj, tutaj nic nie zrobimy. Dobra, no to niestety. Mam, braknie nam jednego bloku em emeraldów, nie? Chyba że ty masz jakieś emeraldy tu ukryte, ale wątpię. Kurczę, niestety.
Może tam coś być, szczerze.
Ja, ja już...
Bo my...
A, że może tam coś być.
Chyba że je wziąłeś.
Wow, ale to ładnie wygląda!
No ja tutaj, stary, buduję.
Nie, no petarda, petarda.
Majstruję, majstruję. Nie, dobra, pyk.
Petarda, dobra. W takim razie bloki teraz tutaj uzupełnię. Mamy tu.
Muszę sobie łupek iść zrobić.
No faktycznie jednego brakło, taki jeden, kurczę, najgorszy. Dobra, ale, ale damy radę i teraz tak, diamenty jeszcze. Mamy, raz, dwa, tu, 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 tu i to.
Ej, stary, te, te, to jest najlepsza, to jest najlepsza rzecz, jaką wymyślił Minecraft, to. Ten, ten, ten sprzęt do robienia, nie?
To?
No, jest O P. Uwielbiam go.
A to nie.
Ten, ten, to narzędzie.
Dobra, pa, chodź, chodź tutaj do mnie, bo mam dla ciebie coś.
Czekaj, już idę. Dobra. Siup do góry. Dzień dobry. Co masz?
Proszę bardzo, to są twoje emeraldy. Znaczy diamenty, które tobie zabrałem. W sensie yy, prowizję lekką pobrałem, bo podzieliłem po prostu to, co mi zostało na, na pół.
A. No dobra. Miałem sześćdziesiąt cztery.
Czyli potrzebujemy jeszcze ma potrzebujemy masy żelaza i, i dwa bloki yy, złota. To jest to, co potrzebujemy.
Tak, dokładnie.
Ale mamy już tutaj coś.
Dokładnie.
No, ale wydaje mi się, że zrobimy i później następne beacony. No będzie git, będzie git, myślę, wydaje. Nie no, stary, szczerze, wygląda to mega dobrze. Yy, wyekspimy to jeszcze poza odcinkiem, bo nie ma sensu chyba widzowie tutaj tak siedzieć i, i was zanudzać tym, jak to robimy. Beacon powstaje, będą powstawać więcej różnych rzeczy.
Ale popatrz tutaj, jaki widzisz? Eleganckie wzory. Widzisz te eleganckie wzory, jakie są?
No co to jest?
No jakiś wzorek tam stary strzeliłem.
O no, kurde, prezentacja, prezentacja dobra, dobrze to wygląda, no. Dobrze, więc tyle widzowie na w dzisiejszym odcinku. Pokazaliśmy wam, jak tego beacona zrobiliśmy, bardzo fajnie to wygląda. Ja wyekspiłem emeraldy, Jagieł tutaj fajnie wybudował coś, więc fajnie to wygląda. Widzimy się w następnym odcinku, wbijajcie do Jagieła, tam kolejne odcinki. Pozdro, cześć, pa pa!